Jacenty z Niegardowa. Rżnięcie wampira. Chcę niespodziankę, wyznał mi szczerze raz pewien wampir, myśląc o ofierze. Chcę, by soczysta była i dorodna, i gustów moich i smaków godna. A że już dowiódł tego niezbicie, że jego surprise to cudze życie, więc do trzech policz, rzekłem, lecz szczerze nie o nim myślał, lecz o ofierze. Wamp rozjątrzony, rozochocony, oczy zamknięte tak rozmarzony, licząc, jak rzekłem, raz, dwa, trzy, a ja go rżnąłem kowadłem w kły. <laughs> Czytał Bogdan Dmowski.